Cześć, witam na kanale Netland Computers. Dzisiaj na warsztat bierzemy mobilną stację roboczą Dell Precision siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt. To sprzęt z najwyższej serii Precision, a dzięki obecnym cenom jest to najbardziej opłacalny siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt w historii. Zazwyczaj modele z serii siedem tysięcy są mocno powyżej budżetu większości użytkowników, ale teraz mamy sytuację, w której Precision siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt kosztuje tyle, co niektóre konfiguracje z niższej serii trzy tysiące. I to robi różnicę, bo tutaj mamy i jakość wykonania, i pełne możliwości rozbudowy, i realną moc. Specyfikacja testowanego egzemplarza. Procesor Intel Core i pięć trzynaście sześćset H X, pamięć RAM trzydzieści dwa gigabajty D D R pięć, dysk S S D pięćset dwanaście gigabajtów, ekran siedemnaście i trzy cala Full H D, grafika zintegrowana Intel, procesor i pięć trzynaście sześćset H X. Ten procesor nie jest zwykłą i piątką jak z Ultrabooku. To chip klasy H X, czyli wersja pełnonapięciowa, oparta na desktopowym rdzeniu. Ma czternaście rdzeni i dwadzieścia wątków, dokładnie tyle samo co popularny Core i dziewięć trzynaście dziewięćset H. I faktycznie w benchmarkach wygląda to świetnie. A teraz dam wam kilka przebitek, gdzie możecie zobaczyć wyniki takich testów. I są to wyniki, które jeszcze rok temu zarezerwowane były tylko dla topowych modeli mobilnych, a czasem nawet stacjonarnych. Także duży plus. Dla kogo w ogóle jest taki sprzęt? To jest sprzęt dla ludzi, którzy naprawdę pracują na komputerze. Programiści, inżynierowie, specjaliści do baz danych, no i oczywiście ludzie pracujący z grafiką, szczególnie jeśli mają wersję z dedykowaną grafiką. Dell Precision siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt można skonfigurować naprawdę szeroko. RAM od trzydziestu dwóch gigabajtów do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów D D R pięć, dyski, które mają sloty nawet do trzech S S D N V M E oraz porty Thunderbolt, U S B C, H D M I, LAN, czytnik kart Smart. Co ważne, wszystko jest łatwo dostępne. Nic tu nie jest zalane czy przylutowane jak w ultrabookach. Dlaczego warto? Przede wszystkim jest to stacja robocza klasy Enterprise w cenie laptopa biurowego. Jeśli chodzi o wydajność porównywalna z topowymi i dziewięć sprzed roku. Dell Precision to seria certyfikowana pod wiele środowisk I S V i aplikacji. No i konfiguracje dostępne z dedykowaną kartą graficzną lub też nie dla ludzi, którzy nie potrzebują G P U, ale chcą pełnej mocy C P U. Obudowa magnezowa, świetne chłodzenie, długa żywotność. Jeśli zainteresował Cię ten model, to zapraszam na stronę dell dwadzieścia cztery kropka p l, tam znajdziecie kilka konfiguracji z i pięć trzynaście sześćset H X, a szczegóły znajdziecie w opisie. Warto tam zajrzeć, jeśli szukacie konkretnej wersji. Jeśli chcecie test konkretnej aplikacji, napiszcie w komentarzu, możemy przygotować osobny materiał. Tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.